Siemano, siemano. W kolejnym odcinku właśnie odblokowałem sobie coś z łyżką. Nie wiem, o co będzie, o czym to będzie, ale pisali, że yy, nie trzeba się martwić ciałem, jeżeli coś tam z umysłem i tak dalej. Dobra, oni są safe. No to teraz kolejna misja. Hmm. Czy będziemy nieśmiertelni? Bo tak to jakoś wyglądało. Jakby o coś takiego właśnie chodziło. Albo będziemy telekinezę potrafili.
While on a journey, Chang Tzu found an old skull, dry and parched. With sorrow he questioned and lamented the end of all things.
Hmm.
When he finished speaking, he dragged the skull over and, using it for a pillow, lay down to sleep.
Fajny domek.
Police, open the door! Police, open this door now!
Puk, puk, kto tam? Rząd.
What'd this guy do?
Who cares? I haven't kicked some ass in weeks.
What the fuck, co on robi? A nic, se maluje. Dawaj. Trzeba ich pokonać. Dzień dobry. Kolejka do czego? Do pieniędzy? No, nie lubię, jak się buguje ten pistolet. Okej. Co ta łyżka daje? SWAT. W A T skład. I dobra, i nie ma tej łyżki. I co dalej? Może możemy zabijać jak leci? Nie wiem.
Nie no, fokus nam się czerpie. To ja nie wiem. Puf. Bomba. Zamienimy shotguna na bombę. Jedynką, dwójką, dwójką. Oh. Ammunition to everything, motherfucker. A może po prostu nie zginę. Jakoś nie mam ochoty tego testować, ale... To są bebechy mocy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i... Ładuje mi się fokus. Czy to odbicia ich? To ja nie wiem, nie pamiętam. Czy się wcześniej ładował? Puk, puk. Mm. O.
What could do that to an agent?
In the night, the skull came to his dreams and said, "You are a fool to rejoice in the entanglements of life." Chang Tzu couldn't believe this and asked, "If I could return you to your life, you would want that, wouldn't you?"
Jo. No to koleś umie się bić. Ale my bardziej. Chyba. Nie chcę gnatów. No nie chcę ich. Ludzie. Ogarnijcie dupcie. Dobry jest. Koleś nie ma łyżki. I po co się te pistolety wyciągają? Prosił ktoś? Czemu nie dostał?
A, respekta musimy ogarnąć od niego. Puf. Nie przelecisz przez drzwi? I wydłuża nam się pewnie pasek. Mhm. Mhm. Dziękować. Stać, W A T skład. Gdzie podatki? Freeze, motherfucker. No, chce mnie aresztować? Skąd on zna tajemne sztuki walki? No popatrzcie. Tutaj też są piosenki. Bum, nie żyjesz. O, Rzymianie wypadł. Drop this gun, motherfucker. Lol noob. Hmm. <laughs> Wszyscy, nie wszyscy. Tak i kręcimy. A to co to? Agenci niewidzialni? A nie, to szmity.
Ignore Anderson. Chang Zu is the target.
Dawaj, dawaj, umieraj. Nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja. Nie ma łyżki. A może jak mówię do mikrofonu there is no spoon, to będzie lepiej? There is no spoon, there is no spoon, there is no spoon, there is... O, ładowało się życie. There is no spoon, there is no spoon, motherfucker.
There is no spoon. A, działa. Trollololo. There is no fork. E, nie ładuje się nic. Cyk. I puf. I uciekasz. Wow, dziękuję za tą podpowiedź, że enemisy mogą zostać wyrzucani przez okno.
Stunned by Chang Tsu's foolishness, the skull replied, "How do you know that it is bad to be dead?"
Hmm.
We're on our way.
I'll be waiting.
Co to jest? Koniec? Hmm, tak szybko? Kolejny odcinek? O, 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 fokus. Your mama. Tak. I tak. To może być dobre. Okej, mamy wszystko, co, co nam potrzeba, więc ja was żegnam. Do zobaczyska w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować. Pa, pa.
Tylko nie koniec odcinka! Subscribe! Mój ziom!